Destrukt monety jeden grosz, rok dwudziesty. A więc cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj destrukt monety jeden grosz, rocznik dwa tysiące któryś. Jeszcze to pod kątem Wam pokażę, możecie pisać, jaki rok uważacie, ale jest tutaj ciężko to ocenić. Moim zdaniem taka moneta jest warta około dwadzieścia złotych, jakby ktoś pytał. Jest to dość popularny destrukt, dość często wychwytywany z obiegu. Nikt tutaj przy monecie nic nie kombinował, po prostu zapchany stempel. Bardzo często się to zdarza i jest to jeden z popularniejszych, no i też kontrowersyjnych destruktów, ponieważ jest dużo ludzi, która twierdzi, że tutaj ktoś pilnikiem bądź jakimś narzędziem wypiłował te środkowe cyfry, dwie cyfry zniknięte. Znak mennicy widzicie też troszkę zamazany. Ja Wam jeszcze pokażę ze strony rewersu. A więc rewersik wygląda tak, nie ma tutaj żadnych uszkodzeń. A strona awersu pod bardzo dużym makro jest taka. Widzicie tutaj, wygląda, jakby ta piąteczka była po zero. No i znak mennicy prawie całkowicie zamazany. Jeszcze Wam spróbuję w dłoni trzymać pod różnymi kątami tą monetę. I tutaj macie makro bardzo duże. Powiedzcie, jaka tu jest data, możecie się sobie zatrzymać. Czyli ciężko do wychwycenia. Słuchajcie, ja już sobie destrukt zabezpieczyłem w takim specjalnym holderku, gdzie przechowuję monety. Wszystko przechowuję w takich albumach. I tutaj Wam zaraz coś powiem, gdzie to zakupicie, bo się pytacie. W sklepie S Numizmatyka, link do sklepu poniżej, nowy kod Zakapior dwa tysiące dwadzieścia dwa na cały asortyment, na monety, banknoty, na albumy. Można sobie tak pięknie to przechowywać. Jest to w takiej formie segregatora, gdzie można całe kartki wy-, wyciągać, y, oglądać bezinwazyjnie. Nie trzeba, y, jak ktoś przyjdzie bądź, y, chce się spędzić miły wieczór oglądając swoje zbiory, to nie trzeba brudzić. Macie podwójnie zabezpieczony holder, holder w albumie, holder w kie-, w kieszence, cała kartka w albumie i wszystko elegancko wygląda. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Link do tego sklepu na dole. Pa, pa.